Siemano, witam Was bardzo serdecznie, Koral, a dzisiaj Wam przedstawię mojej polskiej ligi karty. Zapraszam. Mam tylko ich 20, ale to nic. Dobra, pierwszy gościu to on się nazywa Edues Vinaskos. Pierwszy. Drugi to jest Paweł Abota. Trzeci to jest Kamil Kuzer. Następny gracz to jest Paweł Soblewski. Następnie to jest Łukasz Sierpina. No. Następny gracz to jest Tomasz Lisowski. Następny gracz to Adam Marceniak. Następny to Mateusz Żytak. Żytak, o. Następny zawodnik Alex Patrikon Nor Amernal Rus. Jakieś trochę długie i trudne nazwisko. Jakub Tosik. Następny zawodnik Oleksandra Szewskich. Łukasz Madej. I następny zawodnik to Krzysztof Bąk. Następny Adam Duda. Następny Arkadiusz Głowacki. Następny Gordan Bunoza.
To jest Casba Chorwat. Następny to jest Lecha. Nie wiem, po co ja go trzymam. Dasan Kuciak. Marek Sokołowski. I ostatni to jest Rafał Grodziecki. No, to by było na tyle w tym odcinku. Pokażę jeszcze raz te karty. No, to by było na tyle. I żegnam się z Państwem do następnego odcinka. Pa, pa!